Zostaw suba w ciągu 5 sekund, a na pewno tego nie pożałujesz. Hej, z tej strony Rost, a w tym materiale przedstawię wam 5 rzeczy znienawidzonych przez graczy Brawl Stars. Standardowo 2000 łapek w górę pod tym materiałem równa się kolejny odcinek ze znienawidzonych rzeczy. Dlatego przypominam, że na 100 tysięcy widzów losuję dla was 5 megaboxów. Aby wziąć udział, wystarczy zostawić suba, koniecznie z dzwoneczkiem, łapeczkę w górę oraz komentarz pod tym materiałem. Życzę wszystkim powodzenia, a teraz zaczynajmy nasz materiał. W naszym kochanym Brawl Stars wiele rzeczy potrafi wyprowadzić nas z równowagi, poczynając na graczach, a kończąc na samej grze. Zresztą sami posłuchajcie. Numer 5. Brawl Ball Sandy. Chodzi tutaj dokładnie o tryb piłki nożnej, w którym to do czynienia mamy z Sandy w obydwu drużynach. O co tutaj dokładnie chodzi, już śpieszę wam z wyjaśnieniem. Cóż, kiedy Sandy odpalą na tym trybie ulta, cała mapa powita jest piaskiem i wszyscy gracze są dla siebie niewidoczni. Jest to naprawdę wkurzające i znacznie utrudnia naszą grę na tym trybie. Najgorsze jest to, że obydwie burze naszych Sandy są tego samego koloru, przez co ciężko zorientować się, czyja burza jest naszej Sandy, a czyja jest Sandy z przeciwnej drużyny. Przez co można zrobić niezłego faila, wchodząc do złej burzy, a tam natrafić na jakiegoś niewidzialnego bula, który załatwi nas na strzała. Naprawdę nieprzyjemna sytuacja. A wy mieliście do czynienia z dwoma Sandy na Brawl Ballu? Dajcie znać w komentarzu na dole i oczywiście możecie powiedzieć, co was najbardziej wkurza w Brawl Stars, a my lecimy dalej. Numer 4. Cena odblokowania Sandy. W momencie, kiedy pojawiła się nasza Sandy, mogliśmy ją odblokować w sklepie za gemy. Jednak potrzebowaliśmy ich aż 700, czyli jakieś 200 zł, co moim zdaniem jest znacznie za wysoką kwotą za postać w grze, która jest, nie ukrywajmy, ale darmowa. Więc wydawanie na darmową grę 200 zł tylko aby odblokować jakąś dodatkową postać, to duża przesada. Numer 3. Maksymalna ilość Power Cubesów. Chodzi tutaj o maksymalną ilość Power Cubesów, którą mogą wydropić nam przeciwnicy, ponieważ niedawno została ta ilość znerfiona i teraz maksymalnie z jednego zadymiarza możemy wydropić tylko 5 Power Cubesów, co może i balansuje naszą grę i daje każdemu mniej więcej równe szanse na wygranie, co rozumiem, ten update był słuszny, to i tak nie zmienia faktu, że w momencie, kiedy zabijamy przeciwnika posiadającego powiedzmy 15 Power Cubesów, a otrzymujemy z niego tylko i wyłącznie 5, jest to bardzo smutne i potrafi naprawdę wkurzyć. Do tego owa aktualizacja sprawiła, iż rekord Power Cubesów ustalony przez smilex jest nie do pobicia, ponieważ ustalony jest do starszej wersji gry i obecnie zrobienie czegoś takiego jest niemożliwe, bo max 5 Power Cubesów dostaniemy za każdego zadymiarza. Numer 2. Skiny za Star Pointsy.
Mówiłem wam, że w przypadku gemów Sandy to przesada. Cóż, jeśli chodzi o Star Pointsy, sytuacja jest tutaj jeszcze gorsza. Świadczy o tym fakt, że w momencie wprowadzenia skinów za Star Pointsy pierwszy Gold Mecha został sprzedany dopiero po kilkunastu tygodniach od tego momentu, kiedy został wprowadzony. Owy skin posiada garstka graczy w tym momencie, co świadczy o tym, że jego cena jest naprawdę wysoka, wręcz za wysoka. Numer 1. Za krótka aleja pucharków. W Brawl Stars mamy tak zwaną aleję pucharków, czy też inaczej Trophy Road, na którym za wbicie konkretnej ilości pucharków dostajemy nagrody. Niestety jeśli wbijemy 14 tysięcy pucharków, jest to koniec, jeśli chodzi o nagrody, ponieważ tam nasza aleja się kończy. Nie ma nic więcej, co jest bardzo denerwujące dla graczy, którzy przekroczyli ten próg. I według mnie aleja powinna zostać rozbudowana przynajmniej do 20 tysięcy pucharków lub przynajmniej po wbiciu tych 14 tysięcy pucharków, to na przykład co 500 pucharków dostaje się jakiegoś big boxa czy coś, jakakolwiek nagroda, po prostu żeby nie było to takie smutne, że nic tam nie ma. A wy co sądzicie? Dajcie znać w komentarzu na dole. A w tym materiale to było na tyle. Jeśli wam się spodobało, strzelcie kciuka w górę. A nowe osoby tradycyjnie w tym miejscu zachęcam do zostawienia suba. Także zejdźcie teraz pod ten filmik i sprawdźcie, czy wasz guzik subskrybuj jest szary. Jeśli nie, to kliknijcie w niego, a będziecie na bieżąco z moimi filmami. Oczywiście mówi do was Rost. Trzymajcie się i do usłyszenia już niedługo w kolejnym materiale na tym kanale. Hej!